Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku pięćdziesiąt walk zawodowych, dwadzieścia sześć lat doświadczenia. Trenował w Anglii od dwa tysiące piątego roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas B J J. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła!
Siemanko, witam wszystkich serdecznie. Zaczynamy zabawę. Powiem wam tak, dzisiaj jest poniedziałek rano. Wczoraj o godzinie dziesiątej już się zaczynają, już się zaczyna zabawa w postaci wiadomości od, yy, od kierowców. Już wam montuję to i wysyłam. Zapraszam.
Jak to klasyk mawia, zawsze coś się musi odjebać. Ale jak ta kostka wygląda. Kurwa mać, że to działało? Światła mi w przyczepie wszystkie wzięły, zgasły podczas jazdy i, i tyle.
Zeniu, nie jesteś sam, nie jesteś sam. U mnie z lewej strony nie ma, a z prawej raz są, raz, raz ich też nie ma. Także pozdrawiam Cię, Zeniu, nie jesteś sam.
Panowie, jak dbacie, tak macie. U mnie świecą wszystkie. A wy jak nie dbacie, to nie macie. Michael, zobacz sobie. Złapany na spaniu. Niby kostka naprawiał, a on śpi. Po prostu kostka wyjął i powiedział, że światła nie ma na przyczepie. Gnije. Michael, budzimy Zenka. Budzimy Zenka. Zenek, wstajemy. Michael, czwarta dwanaście. A Jojko dalej śpi. Zenek dalej śpi. A my tu już pracujemy. Tak jak w tamtym tygodniu. I no, że w tamtym tygodniu żeś się pomylił, boś powiedział, że Zenek pod Berlinem, a niestety pod Berlinem to był jo, a Zenek tutaj spał właśnie na Olszynie, tu właśnie gdzie teraz.
Taksówkę sobie na Ketsi znalazłem.
I godek, i godeka jadymy.
Gdzie jadymy? Po Citroena jadymy.
Mhm. Co?
Po Citroena jadymy. Bo jaka G-klasa tam stała, widziałeś?
Nie.
Jaka dojebana.
Ja miałem praktycznie wszystko tutaj w jednym miejscu. Na który raj żeś miał?
W lewo.
Dziesiątka?
siedemdziesiąt osiem numerek.
Dziesiąt, znaczy dziewiętnastka albo dwudziestka?
Dwudziestka.
Dwudziestka, ja?
No.
Kiedy numer?
siedemdziesiąt osiem tam pod koniec właśnie.
siedemdziesiąt osiem!
No.
Kurwa. Zaraz się zobacz sobie na następne, jakie masz numery. Bo ja się je od polu.
Ja jeszcze nie mam kodów do odbioru.
Jak nie, nie masz kodu?
Jeszcze nie. O. W Holandii jeszcze śpią o tej godzinie.
siedemdziesiąt. Co to miałeś?
To dalej. A nie, to ten tu, dobra, trzymaj. Idę patrzeć, co tu się da zrobić z tym.
Jaki rękę?
Czy coś się da, czy nie?
Zenek, niech moc będzie z tobą! Zenek, zawsze idzie go na popek wziąć.
No, tego klucz.
Ja by da siedział, to wiesz pchał.
<laughs> Świetny układ.
No kurna, no te, jakby nie było, jest troszkę starszy, nie?
A no wymyślają blokad wszystkiego.
Ty, bo jak nie, no to po, po mój booster poleca.
Że ten nie da rady.
Dawaj, jest to załączone. Coś tam, coś tam dzyndzo i ten, odpalej to.
Może będzie siedzieć.
Te chrobotanie już mi się nie podoba. Ej, dobre.
Z boosterem to jest życie.
Ja, żeś mnie, mnie go zakosił, kurna, i ten, i takie boostery mnie życie. A my się później ka na kable, a później Michael, ja, bo wy się, kurna, pieprzycie, a Zenek, kurna, ja jeżdżę, bierę tym. Ja, i no, że my idziemy, bierzemy, kurna, włażymy do auta, auto nie odpolo, teraz się cofaj po, po tym, na kable, teraz jeszcze, jeszcze musisz, kurna, od czegoś odpolić go, nie?
No właśnie.
Bo autem nie wiedziesz, a booster się przyniesiesz, albo wołasz tego z placu, co teraz właśnie jedzie i ej, ten, on ci powie, kurwa, five minutes, kurwa, i dziękuję, do widzenia, i cię w dupie, kurna.
Do tego kurwa booster jest złoto.
A Michael ci powie później, ja, bo Zenek, kurna, przyjeżdża, zbiera i jedzie, a wy się pierdolicie. No ja, no niech, niech tak będzie. Zenek, jesteś najlepszy.
Piękny zestawik. Na szczęście to tylko S U V M G w hybrydzie, bo już się bałem, że to będzie Ibiza w kombi. To tak to bym nie mógł jechać. Ślązak chyba zapomniał, jak się mercami jeździ. I cyk, kaska z ubezpieczenia zaraz wleci.
Ten obrazek wyraża więcej niż tysiąc słów. Pięknie. Panowie, co ty wie, wiecie o jeździe? Piękne góry. Jestem tak szybki, że jeżdżę bez przyczepki, bo szybciej rozwożę samochody solówką niż z przyczepką.
Skręć w prawo.
Ale te widoczki, matko jedyna.
Przyjechałem do Gromexu po parę części. Mianowicie potrzebne mi są yy, pu, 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 siłowniki do klapy i jeszcze coś mi jest potrzebne. Aha, i te grzybki na to. Przyjechałem tu, bo nie mogę tego znaleźć, kurde. Jak macie jakąś, jak macie coś na jakiegoś linka, to możecie mi wysłać, może macie do tego, ale ja nie mam, kurwa. I przyjechałem do tego aż tu. Lawety zrobione, widzę na sprzedaż gotowe. It's good.
No u nas w Gdańsku takich widoków to nie ma. Pięknie.
Sztokholm, kupiłem ci to, co trzeba. I grzybki. Jadę, człowieku, do domu, bo mnie nie było. Cześć, kumpel. Powiedz no cześć tu, koleżko. No, dwa słowa. Jedno. Dobry. I tak ma być. Moje asy transporty, transportu jadą na pełny. Beta siódemka, siedemset czterdzieści dieselek. Jebać biedę tutaj się mówi. Nie mogę pokazywać rejestracji, lepiej nie. Ale jest tak. Jest tam odcinkowy pomiar prędkości, o którym nie wiedziałem kiedyś i dostałem cztery mandaty. Tam z powrotem i później jechałem tam i z powrotem. Cztery mandaty dostałem w ciągu tam Dwóch dni. Jadę sobie spokojnie tutaj teraz. Czyli tam, nie wiem, osiemdziesiąt było, powiedzmy, jadę osiemdziesiątką. No ale że włączyło mi się telefon i akurat to panowie zauważyli. I pięćset złotych dziesięć punktów, ale siedź, przyjacielu, siedź, ale że mam tych punktów piętnaście, bo ostatnio dostałem, to byli tak mili, że mówią, ma pan trójkąt, a ja tych trójk- <laughs> trójkątów mam kilka akurat, ale mówię, ło, panowie, nie mam trójkątu. No to pięćdziesiąt złotych i za szyby pięćdziesiąt złotych. Przyciemnione. No i pan mi życie uratował. Dzięki, dzięki. Czekam na mandat.
O, strach jest. Kurna, Zenek, tyś miał tyle szczęścia. Na pasach ciągniemy przyczepa do tyłu.
Przede mnie przejedź, ja będę tylko przyczepę.
Michael, problem mamy. Iwona padła. Czekam na Ślązaka, żeby przyjechał, mnie ściągnął, bo dalej nie da rady jechać. Oj, grunt to dobrze poniedziałek zacząć.
Koniec dnia, panowie. Złe wieści są takie, że Zenkowi się laweta, powiedzmy tak, zepsuła. Ślązak musi go scholować do znajomego w Holandii, może mu to naprawi. Drugi temat, ten lawety mi nie naprawi pan spodenki, wymienia części, gdyż dłużej mu schodzi niż powinno. I muszę wynająć lawetę, tak szczerze to bym wynajął dwie, ale są walentynki, mam gdzieś tam jechać w góry. Bo tak to ja bym skoczył na szybko, ale pojedzie tylko Sztokholm, czyli wyjedzie pięć lawet, z czego jedna, jeden, dwa dni później. I powiem wam troszkę lipa, bo mam za dużo towaru i nie wiem, czy to wszystko ogarnę. Mam nadzieję, że się uda, ale dobrze się nie zaczęło.
Co? Aha. Zenek zajechał swoje auto. O, Michael. Niestety. Chyba wypadek, chyba tam ktoś do rowu wleciał. Mm, coś tam w rowie leży. I nie przepuszczą. Nie przepuszczą. Oczywiście już gapie. Gapowicze na, na mostach stoją. O, leży coś tam w rowie. Jakieś auto. Mm, ciekawe ile to zajmie teraz czasu. Zablokowali całą drogę i im wolno. Nie ma to jak mieć własną eskortę policji. Coś bardzo aktywni są dzisiaj na granicy holendersko-niemieckiej. Nie wiadomo, co się dzieje.
A śniegu nasypało. Się biało zrobiło, wczoraj było czarno. Dzisiaj już biało. Ciekawe. A może znowu któryś poślizg pod i się rozwalał.
No i przesiadka na Kadiego. Części się same nie kupią. Ale czuć pieniądz. Rezerwa aż krzyczy. Jakąś stację trzeba ogarnąć. Się zalać i jazda na Hengelo. Czyściutko tu mają, trzeba powiedzieć. Szara strzała zalana. Można lecieć.
Pytacie mnie, co u mnie, panowie? No mam teraz prywatnego szofera, nie? Mam prywatnego szofera. Sztokholm kupił ode mnie furę. Ja idę. Sztokholm, żeby ci się, żeby ci się dobrze jeździło, dzięki kumplu, ja wezmę i kupię sobie coś fajnego. Starego Rancha sobie kupię. Proformy, wyślij tak, wyślij, wiesz co, z płatnością tam do, do, do stu dwudziestu dni, nie spieszymy się, nie? Kasy jest tyle, że to się nawet nie zbiera. Jak, jak wypadnie mi stówka w Lidlu, nawet nie podnoszę go. Chodź, kumplu. Dobra, jadę do domu, Sztokholm leci. Jebut. Dzieje się, dzieje się dużo, ale nie wiem, czy mam tyle czasu wam opowiedzieć, co się dzieje. Ogólnie naprawiają Iveco Zenka. Iveco Zenka naprawiają. Yy, coś tam, kurde, w kole się zepsuło. Ale koleżka mi naprawi. No, wskakuj, kumplu, idziemy, chodź. Chodź, przyjacielu, idziemy, tak. Chodź, bidulusiu, chodź. Naprawiają Iveco i Zenek pojechał po części, a drugie części już przyszły do gościa. Naprawia mi mój koleżka holenderski. Yy, a ja... A Sztokholm pojechał lawetę wypożyczyć. Sztokholm wypożycza lawetę i jedzie w kółko szybkie. A ja jadę z małym do lekarza. No dawaj, przyjacielu mój mały, dawaj. Dobry biduluś, dobry. Dobry twardziel jesteś, nie, że jesteś twardziel. Nie, że twardziel jesteś, no.
No i mamy to. Jeszcze zdążę te citroeny zawieźć. Jak do piętnastej wyjedzie.
Michael, tyś kurna Zenka posłał na zakupy. On już skrzynia się kupił na zapas. Ja pierniczę. Ty się dobry, ja.
Oj, zdarza się, chujowe części teraz robią.
Ja. <laughs> Albo kierowców. <laughs>
Wypożyczyli my lawetę i jedzie. Zenka laweta ogarnięta. Koleżka mi naprawił, to jest petarda. Muszę kupić ko, po, felgę i coś tam. W tej twojej wymienia części mówi, że w baku są opiłki. Że kurwa najlepiej byłoby bak wymienić. No wiesz jak on, nie? Wymienia części to przecież nie... Nie, w, w, w moim Iveco. Najlepiej wymienić by było bak, bo mówi tam jest tyle tych cząsteczek, że wiesz jak, nie? Ja sobie myślę, nie wiem skąd ci się wzięła ta ksywa wymieniać części. <laughs>
Tak najlepiej zrobić.
No wiesz, no najlepiej, nie? Tylko że pewnie ten bak dwójka, najlepiej to byłoby już dołożyć dwójkę i założyć większy, nie? To by było najlepiej. Myślę, że słuchaj, nic z tego nie zmieni, jakbyśmy na przykład nie pojechali sobie na kawę, a potem do wymieniacza części. To będzie najlepsza opcja, nie? Co ty na to?
Absolutnie się to zgadza.
Ty, no to może pojedziemy jednym. Nie? Ja schowałem merca i już. Zaparkuję merca. Stój ciapek, kumplu. Yy, oni na pewno zapierdalają, nie? Chłopaki, kawka jest. Co tam u was? Jak, jak robota? Bo Sztokholm się mi pyta, Michał, zapytaj się, jak tam chłopaki? Jak im idzie w robocie? To się pytamy. Funcio, i kto to będzie sprzątał? Mówiłem, przyjacielu, nie ma, nie ma tego, to nie wchodzisz, wchodź na dół. Na dół, kumplu, siedzisz tu, siedzisz, siedzisz, koleżko. Siedź tu, musisz tutaj posiedzieć, nie mamy na, na ciebie koca, wiesz? No, poszło na dupę, no. Grubą, siedź, nie wchodź, nie wchodź. Dobra, kawa, jedź do tych, kurwa, wymieniaczy części, chłopie. O Matko Boska.
Jako tako idzie robótka, bo akurat korki się zaczęły. Ale najważniejsze, że są wszystkie cztery koła i w tą samą stronę się kręcą. A z bonusów to jeszcze check engine zgasł i się nie zapala od kilkudziesięciu kilometrów, więc jest git. Postraszył tylko.
Jedynka do dwójki, jedynka do dwójki, zgłaszam się. <laughs> Lecimy ze w twoją stronę. Tutaj się check engine, to, to jest Iveco, chłopie. Oni zdalnie ci naprawiają. Człowieku, system, surround system to jest, kurwa. Zeniu, my tutaj jedziemy yy, nadzorować wszystkie sytuacje, także nic się nie martw. Yy, Sztokholm ma automata. Mówię, pierdolę, mówię manual, chłopie, to jest, wiesz, dla gości, co, co robili fizycznie. Ja jestem po studiach, nie będę zmieniał biegów, chłopie. W pięknych okolicznościach przyrody za nią jedziemy.
Nie, ale powiem ci szczerze, że...
Man, ano, automat w chuj lepszy, nie?
No przecież kurwa Michał, co ja się tam Zenku najebałem kilometrów i u ciebie tutaj.
Nie, nie, ja wiem, to jest przecież... Ja wiem, przecież automat to jest...
I to mnie kopyto tak boli, ja już mam też kurwa stary dziad.
Automat to jest lepszy. Nie no, jesteś młody chłopak. Nie, Sztokholm, bo muszę z tobą ogólnie, to widzowie się domagają, żeby przeprowadzić z tobą wywiad.
To to...
Rozumiesz? Żeby przeprowadzić wywiad. Jak to jest żyć za kółkiem? Życie z prawdziwego kierowcy. Bo z nas wszystkich to tak naprawdę to ty jesteś kierowcą, chłopie, bo ty jeździsz non stop przez w lewo, w lewo, w lewo.
Ale to autoryzowany wywiad, nie?
Non autoryzowanym kierowcą jesteś, non stop jeździsz, kurwa, od pięciu lat, odkąd cię znam, chłopie. Yy, słuchaj, bo tutaj potrzebny mi jest plac do jazdy na kładach. Tutaj ma kumpel do sprzedania za osiem baniek, nie wziąłbyś mi?
Wezmę.
Kurwa ty, osiem baniek, nie? Dobre, nie?
Dobry plac.
Bercik, ty, Mendo, osiem baniek, kurde mu tu leży, ty. Nieźle. osiem baniek na lawetach to potrzebuję mieć czterdzieści dwie lawety.
Wyobraź sobie na ten dach postawić taki ten przez ten cały dach.
<laughs> Rura.
Wjeżdżasz tam.
Nie, fajnie się tu jeździ, tylko wiesz, za małe miejsce na jeżdżenie, no wiadomo, ale ogólnie fajnie się tu jeździ.
U mnie wszystko git, wszystko pod kontrolą jest. Mam komplet opon dosłownie na każdą porę. Z tyłu mam sliki sportowe. Jakby się zechciało po torze pojeździć. Z przodu z lewej mam letnie, jakby słońce zaświeciło, a z prawej z przodu mam zimówkę, jakby śniegu napadało. Także żadna pogoda mi nie straszna.
Wtorek, akcja worek, chłopak wyjeżdża. Sztokholm dzisiaj, raduje się jutro. Powinien dolecieć do Holandii i później gdzieś na trójki go wyślę albo na dwójki jeszcze zobaczę. Mam nadzieję, że pochyta wszystko. Zeniu ogarnął swoje. Ślązak. Troszkę Gdańsk się zamulił. Ale, ale może będzie dobrze. Gliwice jedzie, Gliwice pyka dobrze jak zawsze. Może to tyle, panowie. Udało mi się skleić materiał na jeden odcinek. Do następnego. Pozdrawiam.